Kiedy miałam te 16 lat, to był dla mnie okrutny świat. To była udręka, patrząc na to wszystko, aż w końcu smutek, depresja i płacz złapało mnie i stała się moją codziennością. Pewnie zapytasz, co się wtedy działo, a ja ci powiem, że się dużo działo. Od darcia się w rodzinie, pobicie i alkoholizowanie się. Uciekałam od tego, bo nie chciałam tak skończyć jak ty. Miałam problemy fizyczne i psychiczne od tego wszystkiego i cały czas trwa to nawet do dziś. Kiedy miałam te 16 lat, to był dla mnie okrutny świat. To była udręka, patrząc na to wszystko, aż w końcu smutek, depresja i płacz złapało mnie i stała się moją codziennością. Dziś patrzę w lustro i widzę kogoś innego, nie tę dziewczynę, co uciekała od złego. Złożyłam serce z tych wszystkich pękniętych kawałków. Nie szukam już winnych, nie szukam już spadków. Wybrałam siebie, choć droga była kręta. O tym, co było, moja dusza pamięta. Lecz blizny to dowód, że walkę wygrałam, że z tego popiołu na nowo powstałam. To nie był mój wstyd, choć tak mi mówili. To nie był mój błąd, że tamci zbłądzili. Zamykam te drzwi, odcinam te więzy. Więcej nie pozwolę, by ból mnie zwyciężył. Kiedy miałam te 16 lat, to był dla mnie okrutny świat. Lecz dzisiaj patrzę z innej perspektywy. Mój świat jest teraz jasny i żywy. Smutek i rozpacz zostały w oddali. Dziś nowa ja w swoim sercu się pali.